W tym filmie opowiem Wam, na co zwrócić szczególną uwagę, przygotowując się do przekształcenia, a także w czasie trwania procesu. Pierwszy aspekt, na który należy zwrócić uwagę, to nieruchomości rolne. Przystąpienie do przekształcenia powinno być poprzedzone analizą, czy spółka jest właścicielem lub też użytkownikiem wieczystym nieruchomości rolnych w rozumieniu ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego. Jak pokazuje praktyka, definicja nieruchomości rolnej zawarta w tej ustawie nie jest intuicyjna. Aby ustalić, czy mamy do czynienia z nieruchomością rolną, często potrzebna jest analiza miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, ewidencji gruntów czy też innych dokumentów. Jeżeli w wyniku tej analizy okaże się, że spółka jest właścicielem nieruchomości rolnych, wtedy w toku procedury przekształcenia pojawią się dodatkowe obowiązki wobec KOWR, czyli Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Po drugie, przystąpienie do przekształcenia powinno być poprzedzone analizą decyzji, licencji, koncesji, zezwoleń, które zostały wydane dla spółki przekształcanej. Co do zasady, prawa i obowiązki z takich decyzji przechodzą na spółkę przekształconą. W tym zakresie mogą się pojawić jednak wyjątki, które wynikają z przepisów szczególnych lub też z treści samych decyzji. Przykładem jest zezwolenie na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego, czy inaczej licencja transportowa. W przypadku takich zezwoleń nie przechodzą one automatycznie na spółkę przekształconą, ale konieczne jest dochowanie określonych formalności celem przeniesienia uprawnień z tego zezwolenia. Po trzecie, przystąpienie do przekształcenia powinno być poprzedzone analizą umów, których stroną jest spółka przekształcana, w szczególności umów z bankami oraz umów z leasingodawcami. Co do zasady, prawa i obowiązki z umów przechodzą automatycznie przy przekształceniu na spółkę przekształconą. Nie ma konieczności zawierania w tym zakresie żadnych aneksów czy też podpisywania nowych umów. Umowy mogą zawierać jednak określone zobowiązania spółki związane z procedurą przekształcenia. Przykładowo obowiązek wcześniejszego zawiadomienia o przekształceniu, czy też uzyskania zgody na przekształcenie. Dodatkowo umowy mogą wiązać negatywne konsekwencje z brakiem spełnienia tych obowiązków. Na przykład obowiązek zapłaty kary umownej, możliwość wypowiedzenia czy też odstąpienia od umowy.
Szczególną uwagę trzeba zwrócić na umowy kredytowe zawierane z bankami, które często mogą wiązać brak poinformowania czy też uzyskania zgody na przekształcenie z utratą finansowania. Po czwarte, przed przystąpieniem do przekształcenia warto przeanalizować dotacje i dofinansowania, które otrzymała spółka przekształcana. W umowach dotyczących dotacji czy też dofinansowań lub też w przepisach szczególnych mogą być nałożone na spółkę przekształcaną określone obowiązki związane z przekształceniem, na przykład obowiązek wcześniejszego zawiadomienia o planowanych działaniach. Szczególną uwagę trzeba tutaj zwrócić na dotacje unijne. W przypadku dotacji unijnych umowy często nakładają na spółkę obowiązek zawiadomienia o planowanej reorganizacji, czy też obowiązek uzyskania zgody na przekształcenie. W tym miejscu chciałabym również zwrócić uwagę na dwie kwestie związane z procedurą przekształcenia. W przypadku przekształcenia w spółkę akcyjną w trakcie procedury plan przekształcenia podlega badaniu przez biegłego. We wniosku warto wskazać konkretną osobę biegłego, co do którego mamy pewność, że przeprowadzi badanie sprawnie oraz w możliwie szybkim terminie. Sądy z reguły przychylają się do tego typu wniosków i wyznaczają biegłego wskazanego przez wnioskodawcę. Po drugie, wnosząc o wpis przekształcenia do KRS, warto wskazać we wniosku konkretny dzień, w którym chcielibyśmy, by przekształcenie zostało wpisane. Pozwoli to zminimalizować ryzyko wystąpienia sytuacji, w której wpis przekształcenia stanowi zaskoczenie dla spółki oraz dla jej kontrahentów. Jeżeli taki wniosek zostanie złożony w rozsądnym terminie, wtedy sądy z reguły przychylają się do tego typu wniosków i wpisują przekształcenie w dniu wskazanym przez wnioskodawcę. Wpis przekształcenia w pierwszym dniu roboczym miesiąca ułatwi dokonywanie rozliczeń księgowych, a także poprawne zaksięgowanie operacji gospodarczych, które miało miejsce do dnia wpisu przekształcenia. Jeżeli interesuje Was tematyka przekształceń i chcielibyście dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam do opisu filmu, a także zachęcam do zapoznania się z pozostałymi filmami, które znajdują się na naszej playliście dotyczącej przekształceń.